Jak rozmawiać z agentem? Jak rozmawiać z agentem nieruchomości w Hiszpanii? W Hiszpanii jest pełno polskich biur nieruchomości. Z reguły Polacy trafiają do polskiego biura nieruchomości i tam szukają nieruchomości, tam załatwiają swoje sprawy. Anglicy kupują od Anglika, Szwedzi kupują od Szweda, Polacy kupują od Polaka. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. W tej chwili tych polskich biur nieruchomości naprawdę jest bardzo dużo i jest w czym wybierać. Świadczą szereg usług, niektóre się specjalizują w określonych nieruchomościach. Jak mamy skutecznie rozmawiać z agentem nieruchomości, który operuje na tamtym rynku i zna tamten rynek, my kompletnie go nie znamy. Jak z nim rozmawiać? Pamiętajmy, że agent nieruchomości przechodzi wiele szkoleń. On jest szkolony nie tylko ze spraw takich marketingowych, biznesowych, ale także te szkolenia ocierają się o psychologię i on tak naprawdę jest dobrym psychologiem, dobrym obserwatorem. On potrafi sobie radzić z klientem.
Weź teraz kajecik, ołówek i pisz. Będzie lekcja teoretyczna, rozmowa z klientem.
Ten film jest po to, żebyśmy my jako klienci, potencjalni klienci, potrafili poradzić sobie także z agentem. Bo to jest, jeżeli na przykład taki agent ma jeszcze talent, a to jest niezwykle potrzebne, talent plus szkolenia, to to jest naprawdę godny partner do negocjacji. Nie mówię przeciwnik, to jest partner, bo robimy wspólnie biznes. Natomiast warto pamiętać o jednej rzeczy. W Hiszpanii jest szesnaście regionów, to są takie województwa jak u nas. Jednym z tych regionów jest Walencja. W jednej tylko prowincji, czyli jednej trzeciej z tego regionu, w prowincji Alicante, jest sześćdziesiąt tysięcy nieruchomości na sprzedaż. A szanujące się biuro nieruchomości na przykład ma takich nieruchomości na sprzedaż tysiąc. Pamiętajmy, biuro nieruchomości dysponuje około półtora procent do dwóch procent z tego, co jest na rynku. O tym też musimy pamiętać. Pierwsza rzecz w rozmowie z jakimkolwiek agentem nieruchomości. My, jako potencjalny klient, nie kupujemy nieruchomości od agenta. My kupujemy przez agenta. Agent jest tylko i wyłącznie pośrednikiem i musimy pamiętać o tej roli. To jest rola pośrednika. Po jednej stronie jest kupujący, po drugiej stronie jest sprzedający i o tej roli warto pamiętać. Wspomnę o tym za chwilkę, do czego wykorzystujemy agenta właśnie w negocjacjach ze sprzedającym.
I w środku jest ten pośrednik, czyli ten agent, który ma bardzo ważną rolę do spełnienia. Ale zaraz powiem, co należy do jego roli. I druga rzecz, o której warto pamiętać, to oczywiście biura nieruchomości, agencje nieruchomości pracują na jakiejś tam prowizji. Ta prowizja, oni sami się, że tak powiem, przyznają, oni sami to mówią, to jest wiadomość powszechna, dostępna na internecie, że te prowizje wahają się między, powiedzmy w Hiszpanii, między cztery a pięć procent. Między cztery a pięć procent. Ale pamiętajmy, że tą prowizję, jeżeli on ma umowę ze sprzedającym, to tą prowizję płaci mu sprzedający. Ale pieniądze zawsze wykłada kupujący. Czyli to kupujący tak naprawdę opłaca sprzedającego i opłaca agenta z tych swoich pieniędzy. Jeżeli nieruchomość kosztuje, dajmy na to sto tysięcy, oczywiście do tego dochodzą podatki, to jest po stronie kupującego, zostawmy podatki, nieruchomość kosztuje sto tysięcy i tą kwotę dajemy sprzedającemu i on się dzieli, dajmy na to pięć tysięcy bierze agent. Ale to są nasze pieniądze. To jest nasze sto tysięcy, z których pięć tysięcy wziął agent, a dziewięćdziesiąt pięć trafiło do sprzedającego. Oczywiście on też płaci z tego swoje podatki. Pamiętajmy o tym. To my wykładamy jako kupujący, wykładamy pieniądze. W związku z tym tak naprawdę to oni pracują, ci agenci pracują dla nas, nie dla sprzedających. Ale jak w takim razie należy podejść, no bo to jest pewna tutaj jakby kwestia taktyki, czy strategii, czy negocjacji. Jak się zachować, jak podejść takiego agenta, jak go wyczuć. To jest niezwykle ważne, dlatego że agentów jest całe mnóstwo. Zaraz też powiem, na czym polega tak naprawdę ich praca, na czym ich praca nie polega i często sobie z tego nie zdają sprawy. Na czym polega jakby sedno ich pracy. Czyli pierwsza rzecz to nie kupujemy od agenta, tylko przez agenta. Zawsze jest ta druga strona, czyli sprzedający. I druga rzecz, e, oni pracują na jakiejś prowizji, ale my to opłacamy, czyli kupujący. Pierwsza rzecz, drogi agencie, pracujesz na prowizji między cztery a pięć procent. No ale zaraz, zaraz. cztery procent czy pięć procent? To jest różnica. Jeżeli nieruchomość kosztuje sto tysięcy, no to jest raptem tysiąc euro, no ale to jest tysiąc euro. Przy trzystu tysiącach to jest trzy tysiące. trzy tysiące różnicy. To już jako kupujący miałbyś opłaconych kilka przyjazdów do Hiszpanii za te trzy tysiące euro. Więc pierwsze pytanie. Ja zakładam, że ty ze sprzedającym pracujesz na pięcioprocentowej marży.
Pytanie do ciebie, czy ty ze mną będziesz pracował na czterech procentach? Ja nie chcę od ciebie dużo. To są twoje widełki między cztery a pięć procent. Zejdź z tych pięciu na cztery. Po co to robię? Po to, żeby ten tysiąc euro, dwa tysiące euro zaoszczędzić i faktycznie mieć na przy-, kolejne przyjazdy? Nie do końca. Robię to po to, żeby sprawdzić elastyczność agenta. Jak on się zachowa? Bo teraz agent się może zachować w dwojaki sposób. Po pierwsze, agent może powiedzieć kliencie, tak, zejdę z pięciu procent na cztery procent. Dla ciebie schodzę. Pierwsze starcie, pierwsza runda wygrana. Pierwsza runda jest dla ciebie. Wygrałeś pierwszą rundę. Agent może powiedzieć, drogi kliencie, muszę się nad tym zastanowić, dam ci odpowiedź jutro. To jest jakiś tam remis, ale rokowania są niezłe, może jutro dostaniemy te cztery procent. Potem agent może powiedzieć, drogi kliencie, nie zejdę na cztery procent, ale może spotkamy się na cztery i pół. Co powiesz? Zrobił pół kroku w naszą stronę. Okej, rozumiemy to. Poszedł w naszym kierunku, czyli wyszedł naprzeciw. A drugi rodzaj zachowania to jest, agent może powiedzieć, no drogi kliencie, to jest taka niska cena, pięć procent, ja nie mogę zejść na cztery procent, no bo to jest niska cena nieruchomości. Jest to odpowiedź arogancka i powiem szczerze głupia, dlatego że dla mnie ta cena to nie jest niska, ona jest wysoka. To jest wszystko, co mam, dajmy na to, tak? Ja chcę kupić nieruchomość. Ja się pytam, czy on zejdzie z pięciu na cztery, czy oni w tych widełkach pracują. Powie, że nie, chce zostać na pięciu, okej. To mi daje do myślenia. Ale może odpowiedzieć mądrzej, może odpowiedzieć, no drogi kliencie, ja już jestem na czterech procentach, tak? Już nie mogę zejść niżej, bo ja już nie, ja już nie jestem na pięciu, ja już jestem na czterech. Oczywiście ja tego nie sprawdzę. On tutaj może blefować, ale znowu jest to zła odpowiedź, bo nie poszedł w moim kierunku, ale miał dobre wytłumaczenie, że jest na czterech procentach. To też mi daje do myślenia, czy on jest elastyczny, czy on będzie dla mnie pracował, czy cokolwiek dla mnie zrobi. I teraz przejdźmy do sedna, bo jaka jest rola agenta i co on powinien robić. Niektórym agentom wydaje się, że oni są od tego, żeby pokazywać nieruchomości, tak, przygotować mieszkanie, nieruchomość, no oczywiście tak zwany home staging, czyli przygotowujemy tą nieruchomość, odpowiednio aranżujemy. Nie wiadomo, czy tam są właściciele, czy ich nie ma. Jeżeli nie mieszkają, no to mamy klucze, robimy raz jakiś taki home staging, aranżujemy to. Czasami jak jest pokaz tego mieszkania, to przywozimy jakieś kwiaty, jakieś poduszki, żeby to ładnie wyglądało. Ale to jest tego typu, tego typu praca. Jeżeli tam są lokatorzy, no to trzeba się z nimi umówić, oni muszą z tego mieszkania wyjść, trzeba to mieszkanie zaaranżować, przygotować. Jest sporo z tym pracy.
Ale im się wydaje, że na tym polega ich praca. Na tym ich praca nie polega. To jest tak jak kierowca ciężarówki. On ma mnóstwo rzeczy do zrobienia przy tej ciężarówce, tak? Bo musi ją tam sprawdzić, musi napompować koła, musi, no, musi mnóstwo rzeczy wykonać, ale tak naprawdę jego praca polega na tym, żeby przewieźć ładunek z punktu A do punktu B. To jest jego praca i za to dostaje zapłatę. Podobnie agent nieruchomości. On może pokazywać tą nieruchomość sto razy. sto razy te poduszki układać, sto razy przyjeżdżać, sto razy otwierać te drzwi i nie dostanie ani grosza. Za to nie dostanie ani grosza, bo nie na tym polega jego praca. Jego praca tak naprawdę polega na tym, żeby ułatwić tą transakcję, żeby jakby umożliwić tą transakcję między kupującym a sprzedającym. Nie kupujemy od agenta, tylko przez agenta. On ma rolę do wykonania. On tą transakcję musi ułatwić, żeby do niej po prostu doprowadzić, bo wtedy, bo wtedy on ma pieniądze. Jak będzie tylko pokazywał i chodził, to nie zarobi grosza. On musi dokonać transakcji, zamknąć ją, zamknąć tą transakcję, domknąć transakcję. To jest jego praca. No i teraz uwaga. Co może dla nas zrobić agent jako dla kupującego? Pamiętajmy, że on ma umowę ze sprzedającym i tak naprawdę on reprezentuje te interesy sprzedającego, ale my jesteśmy kupujący i my płacimy i on też powinien dla nas wykonać określoną usługę. Są trzy rodzaje z grubsza, trzy rodzaje sprzedających. Pierwszy to jest taki sprzedający, który ma dobre mieszkanie w dobrym punkcie, to mieszkanie jest bardzo fajne, on zna zalety tego swojego mieszkania, wycenił je wysoko, ale powiedzmy, że no tyle jeszcze akceptuje rynek, ale wycenił je maksymalnie na ile mógł, bo wie, że ma dobre mieszkanie, że jego oferta na pewno się sprzeda. Jeżeli nie teraz, to za miesiąc, ale jego mieszkanie się sprzeda. W związku z tym on nie będzie negocjował ceny. On będzie sztywny, bo on wie, że ma dobry produkt. I agent też to wie. I agent powinien nam w takiej sytuacji powiedzieć: drogi kliencie, tu jest taka sytuacja, mamy sprzedającego, który ma dobre mieszkanie, dobrą cenę, on nie będzie negocjował. I uwaga, żeby nie było tak, że agent nam powie, no to proszę złożyć swoją ofertę. No to my złożymy ofertę o dziesięć piętnaście tysięcy na przykład niższą i tylko, no nie wiem, zirytujemy tego sprzedającego, a potem będziemy to podnosić po, po dwa tysiące, tak? To nie ma sensu. Sprzedający sprzeda za swoją cenę. I tutaj jest rola agenta, żeby powiedział jednemu i drugiemu, ok, to jest dobre mieszkanie, tu jest taka cena i kupujący Możesz obniżyć, możesz próbować yy, składać swoje oferty, ale pamiętaj, on swoje pieniądze dostanie. To jest pierwszy typ sprzedającego. Drugi typ sprzedającego to jest taki, który ma nieco gorsze mieszkanie, ale również całkiem dobre, ale nie do końca zdaje sobie sprawę ze wartości tego mieszkania i on byłby, poza tym potrzebuje szybko pieniądze i on byłby w stanie iść na ustępstwa i na negocjacje. I teraz agent ma bardzo ważną rolę do wypełnienia. Ja go mogę prosić o pewne informacje, kto jest tym sprzedającym, jaki, jaka jest jego strategia. Oczywiście agent nie jest od tego, żeby mi ujawniać słabe strony sprzedającego, żebym ja wykorzystał to. To, to nie o to chodzi, żeby kupujący to wykorzystał. Tylko agent ma, ponieważ jemu zależy na dokonaniu transakcji, ma tak działać dyskretnie, taktownie, umiejętnie, żeby nakłonić sprzedającego na przykład do jakichś negocjacji cenowych, ale też żeby nie zszedł za nisko, bo to nie jest w jego interesie, a jednocześnie skłonić mnie do negocjacji, powiedzieć proszę bardzo, tutaj możemy mieć pięć, dziesięć tysięcy. To jest rola agenta. Tutaj trochę musi balansować i musi doprowadzić do tego, żebyśmy się gdzieś spotkali. To jest istotne w tym momencie. I to jest drugi typ sprzedającego, gdzie możemy negocjować, ale musi to, agent musi to ułatwić. Ja też nie proszę agenta, żeby mi podał dane sprzedającego, ja z nim nie będę negocjował, bo nie chcę go ominąć, prawda? Ale agent musi spełnić swoją rolę. I trzeci typ sprzedającego to jest taki sprzedający, który wystawia mieszkanie, które no, on sobie zdaje sprawę z tego, że to mieszkanie jest słabe, że wymaga jakiegoś tam remontu. Ma swoje plusy oczywiście, bo to mieszkanie też się za jakąś tam cenę powiedzmy sprzeda. Ta cena nie będzie aż tak wysoka, jak mu się wydaje, tak? On sobie z tego zdaje sprawę. I trzeba go też odpowiednio nim pokierować, żeby wystawił za jakąś cenę. Poczekał miesiąc czy dwa miesiące, nikt tego nie kupił. Rolą agenta jest też, słuchaj, jest zainteresowany kupiec na to mieszkanie, ale jest zainteresowany kupiec, przyszedł, zobaczył, nawet mu się podoba, on sobie to wyremontuje, on sobie coś tam z tym zrobi. On ma pomysł na to mieszkanie. W związku z tym spotkajcie się w takim razie w takim miejscu, na takiej cenie, za którą ten kupujący faktycznie będzie zadowolony z tego mieszkania, a ty swoje pieniądze dostaniesz. Nie będziesz czekał rok, nie będziesz czekał dwa, jest kupujący, spotkajcie się. To jest rola agenta. I niewielu agentów w ogóle rozumie, że oni są w takiej roli. Dlatego, że agentom się wydaje, że oni są od pokazywania mieszkań. Oni nie są od pokazywania mieszkań. Oni są od ułatwiania transakcji, od tego, żeby transakcja doszła do skutku. Od pokazywania mieszkań oni nie mają pieniędzy. Nikt im nie płaci za pokazywanie. Płacą im za transakcję. Więc pierwsza rzecz, reasumując, Wyczuj elastyczność agenta, czy on w ogóle będzie chciał z tobą pracować troszeczkę indywidualnie, tak? Czy on ciebie dostrzega jako kupującego. Ty przynosisz pieniądze. On ma tysiąc nieruchomości. Nie wiem, czy zna wszystkich tych sprzedających, ale powinien ich znać. Powinien wiedzieć, jak się z nimi negocjuje. Jaki to jest typ sprzedającego. Co ja tutaj jako kupujący mogę zrobić, tak? Powinien mi to ułatwić i ułatwić sprzedającemu też do, dojście do transakcji. Jeżeli agent myśli, że jest tylko od tego, żeby przyjść, otworzyć okna, przewietrzyć to mieszkanie, poukładać jakieś kwiatki, poduszki, wpuścić tam jednego, drugiego, piątego, to jest w błędzie. To nie jest jego praca. Jego praca to jest umożliwianie spotkania się kupującego i sprzedającego i zawarcie transakcji. Od tego ma prowizję. I za to warto mu płacić. Oczywiście agent wykonuje całe mnóstwo innych rzeczy administracyjnych, czy też ma jakieś, powiedzmy, biuro prawne, z którym współpracuje, ma notariusza, z którym współpracuje. To wszystko jest w jego jakby roli. I oczywiście do tego, jeżeli, jeżeli dochodzi do transakcji, to on wszystkie te czynności wykonuje, ale do transakcji najpierw musi dojść. Dopiero wtedy on może się w to wszystko zaangażować. Jeżeli nie kupujemy mieszkania, to to, że on ma notariusza, to, że on tam ma biuro prawne, to nie ma żadnego znaczenia. To ma dopiero znaczenie wtedy, kiedy kupiec zdecyduje się na kupno. I to jest podstawa. Kolejna rzecz, o której będę chciał powiedzieć w następnym odcinku, to jest, czy warto jeszcze inwestować na rynku hiszpańskim. W jakiej sytuacji jest obecnie rynek hiszpański, w jakiej będzie w najbliższym czasie, na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, szóstym i tak dalej, bo takie prognozy są w tej chwili robione. Wiemy, jak ten rynek się będzie zachowywał. W związku z tym, czy my, jako Polacy, który, którzy stanowią coraz większą grupę ludzi nabywających nieruchomości w Hiszpanii, czy dla nas ten rynek jest interesujący, czy warto się tam po prostu angażować. O tym będzie następny odcinek. Dziękuję za lajki, dziękuję za suby. Zapraszam w takim razie do następnego odcinka.